Dzisiaj mam powiedzieć słów kilka o filmie Fantastyczna Czwórka. Tylko problem jest taki, że ten film wcale nie jest fantastyczny. Bośnia i Hercegowina, kraj, który przez lata był ogarnięty wojną, na szczęście powoli się odbudowywuje i dziękuję, że chociażby tyle osób tam nie ogląda. Dziękuję bardzo. I jeżeli chodzi o miłe akcenty w tej recenzji, to wszystko. Naprawdę wszystko, ponieważ Fantastyczna Czwórka to jest koszmarny film. Od początku. Mamy oczywiście grupę naukowców, tym razem wracamy do lat młodzieńczych, powiedzmy, do szkoły wracamy.
How did we get this far?
Umówmy się w ten sposób.
Human beings had an immeasurable desire to discover,
No i oczywiście Reed jest mózgowcem, elegancko wymyśla maszynę, która może przenieść materię w inny wymiar. W porządku, naukowiec wielki Baxter bierze go pod swoje skrzydła, to jest oczywiście ojciec Johnny'ego Storma i adoptowanej córki Sue Storm.
to invent, to build.
No i razem postanawiają wymyślić maszynę, żeby tam się przenieść, bo Ziemia nasza umiera, muszą coś wymyślić, inne złoża, jest szansa na to, że będzie tam dobrze, energia, wszystko super.
Our future depends on us furthering these ideas.
No i oczywiście się nie udaje, oni tam jadą, wracają, no i mają swoje moce, no i potem wiadomo, o co chodzi, Victor Von Doom i tak dalej, i tak dalej.
Our responsibility that rests on the shoulders of generations to come.
Nie będę mówił więcej o fabule, bo pewnie wszyscy znają.
But every new discovery
Tak samo jak wszyscy znają, skąd się wziął Spider-Man, skąd się wziął Superman, Batman i tak dalej. Nie ma sensu o tym mówić, ale wiecie dobrze, że jestem fanem komiksów.
there is risk,
I szlag mnie trafia, jak widzę, jak ktoś robi takie wielkie badziewie. No.
and there are consequences.
Przy tym filmie druga część Fantastycznej Czwórki o przygodach Srebrnego Surfera jest klasykiem. Naprawdę jest miodzio. Jak można było wziąć i spieprzyć... Znaczy ja wiem, jak można było... Czemu tak zrobili? Po pierwsze, od poprzedniego filmu minęło już ładnych parę lat i żeby nie stracić praw do właśnie Fantastycznej Czwórki, musieli zacząć 7 lat później, najpóźniej oczywiście, robić kolejną część. No i zaczęli. No i zaczęli oczywiście i zrobili, bo inaczej wróciłyby prawa do Marvela, a Marvel dobrze wiemy, że teraz sobie radzi całkiem fajnie jako część Disneya. No ale co? Zrobili i wyszedł jeden wielki gniot.
I'm building something.
Jak to się może stać, że główni bohaterowie, jak tylko otrzymują swoje moce, to film siada? Raczej jest odwrotnie, co nie? Że jest w porządku, fajnie, potem jest ugryzienie pająka, jest w ogóle to, tamto, w przypadku Spidermana i tak dalej. Jest moc, jest moc, a tutaj jest tak w porządku i potem jest już normalnie katastrofa.
We gave you 6 years and billions of dollars, and you gave us nothing.
W ogóle to jest coś dla mnie nieporozumienie, to jest jedno wielkie nieporozumienie.
Reed Richards fully working bot.
Gra aktorska głównej czwórki, właściwie piątki, jeżeli weźmiemy pod uwagę też Victora Von Dooma.
There are no greater minds than the ones in this room.
I gotta say, it's fun having you here.
Really?
No.
You've cracked interdimensional travel.
Kiedyś była taka piosenka Rasiak a Song, o tym, że Rasiak jest drewniany.
Together, we could change the course of history.
Nie, on nie był drewniany. Oni są dopiero po prostu Pinokio. Geppetto by się zapłakał, jak patrzył normalnie, co Boguś Linda przy nich jest rewelacyjny. No naprawdę, no wszelkiego rodzaju inne Adamczyki to Oscara im dać za to, jak grają, bo tutaj to, co się dzieje, to jest po prostu nie dość, że nie sympatyzujemy z głównymi bohaterami, to jeszcze stwierdzamy, w ogóle po co, człowieku, po co ty to robisz? Daj sobie spokój, bo normalnie jesteś słaby, drętwy i nic się z tego nie uda.
Due to a tragic accident, the survivors all exhibit unique physical conditions.
Niemożliwe. Wiktor von Doom oczywiście później wraca jako zły charakter.
These abilities could have endless real-world applications.
<laughs> Zły charakter, czarny charakter. On wygląda, jakby ktoś do tostera kilka diod nakleił, pach, pach, pach i wychodzi. Przy okazji może jeszcze oblejemy jakimś, nie wiem, keczupem, jakimś sosem barbecue, żeby to wyglądało potwornie i wychodzi coś takiego.
My children.
No, tego się oglądać nie da.
That's what got me here in the first place.
To jest śmiech na sali.
I just want to fix my friends. You can't fix this. Nobody can.
W ogóle sam Reed, pan fantastyczny, Mr. Fantastic, on tymi rękami pią zapiernicza jak Spider-Man, nie? Elegancko po prostu, coś pięknego. Muzyka jest tak głośna, że tylko przeszkadza.
He's stronger than any of us.
Nie dodaje nic. A na koniec oczywiście mamy wielką walkę, czyli nasza czwórka przeciwko Doomowi.
He's stronger than all of us.
A ta walka jest po prostu tak koszmarna, tak słaba i tak nudna, że no kiedy...
You guys ready to have your minds blown?
Dawno, dawno już nie widziałem takiego złomu, takiego syfu, takiego kaszalota. Po prostu są jak dla mnie tylko i wyłącznie dwa w miarę pozytywne aspekty. Najfajniejszy to aktorstwo, ale osób, które są na drugim planie.
How did we get this far?
Bo to rzeczywiście, no to było tak po prostu, że musieli cztery osoby wzięli, ciach, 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 porąbali.
Human beings have an immeasurable desire to discover,
Już oczywiście abstrahuję od tego, że John Storm i Sue Storm, jedno jest białe, drugie jest czarne, ale to jest rodzeństwo, nie ma to jak poprawność polityczna.
to imagine, to build.
Amerykanie, pieprznijcie się w mózg, bo pewnych rzeczy się nie zmienia, ikon pewnych się nie zmienia, ale skoro tak chcieliście, tak macie.
Our future depends on us furthering these ideas.
Oczywiście zaczęliście z Heimdallem, potem był Kingpin, niedługo będzie za chwilę, zobaczycie. Nie udało się z Spider-Manem Meksykaninem? Może coś innego wymyślicie, może jakieś inne głupoty zrobicie.
A responsibility
Proszę bardzo. Ostatnio była petycja o to, dlaczego mamy nie czytać komiksów.
that rests on the shoulders of generations to come.
Jeżeli jesteście na Facebooku, Twitterze i tak dalej, wiecie dokładnie pewnie, o co chodzi.
But with every new discovery,
Aktorstwo drugoplanowe fajne. Naprawdę nie jest najgorzej. No i efekty specjalne nie powalają.
there is risk,
Nie powalają naprawdę, ale są w porządku.
there is sacrifice,
Więc a chociażby biorąc pod uwagę, że film kosztował tyle milionów, 120, spodziewałby się człowiek, że dobrze, Fox dokładnie wie, jak się robi X-Menów, wie, jak się robi adaptacje komiksowe, że to zrobią dobrze.
and there are consequences.
No ale niestety nie zrobi tego dobrze. Dlatego film dostaje ode mnie tylko i wyłącznie 3 na 10. I mówię Wam w tym momencie, tak biorąc pod uwagę, jakie filmy recenzowałem, na pewno na dziesiątkę najgorszych trafi. Bo no, chyba że rzeczywiście okaże się, że kolejne kilka miesięcy okażą się całkowicie do dupy pod względem filmowym. No ale czas pokaże.
A wiecie, co jest najsmutniejsze w tym wszystkim? Że tak patrzyłem na IMDb, ocenę ma koszmarną, bo ocenę ma 4,0. Większość krytyków ten film zlała, naprawdę ciepłym oczem pojechali po nim. Film kosztował 120 baniek, w kinach jest od 4 sierpnia, zarobił dopiero albo już. To zależy od waszego światopoglądu. 60 milionów. Pewnie się zwróci, bo kolejne 60 pewnie dolecą, ale smutny jest fakt, że <laughs> wszyscy ten film pojechali, a studio mówi i tak będzie druga część.
We gave you 6 years and millions of dollars, and yet you gave us nothing. What's different now?
Druga część ma wyjść 9 czerwca 2017 roku.
Reasons about the
Czemu? Bo inaczej prawa im spierniczą.
There are no great minds and worlds in this
No, o to chodzi cały czas. Tak było z Terminatorem, tak jest z tym, tak jest z wieloma seriami, z wieloma franczyzami, chciałoby się rzec.
I gotta say, it's fun having you here.
I to mnie najbardziej smuci, że nieważna jest jakość, tylko ważny jest produkt.
Cracked interdimensional
Robimy Zabójczą Broń 45, nieważne jest, ma być gotowa na 9 czerwca 2017, a czy będzie fajny, czy będzie dopracowany scenariusz, czy będą świetne efekty specjalne i tak dalej, to nie interesuje nas.
consequences.
Ważne, żeby był film zrobiony, bo ludzie na to pójdą. Po prostu porażka. Reasumując, jeżeli macie na ten film ochotę pójść do kina, darujcie sobie. Jeżeli chcecie go ściągnąć z internetu, chcecie do tego wypić 20 piw, mieć jedno oko przymknięte, spać, nie, darujcie sobie. Jeżeli chociażby troszeczkę, troszeczkę jest Wam bliski Marvel i uważacie, że to ma sens, jeżeli lubicie kino fantastyczne, kino akcji, sensowne, darujcie sobie ten film, bo po prostu tego się oglądać nie da. A z mojej strony niestety to wszystko. Dziękuję bardzo. 4 pozostałe recenzje obejrzyjcie je i widzimy się już, mam nadzieję, że przy okazji lepszego filmu za kilka dni. Cześć!